Get ready with me w Laponii. Patrzcie, jaki mam widok za oknem. Nie jest tutaj tak zimno, jak byłam w zeszłym roku, bo było -5, -7, teraz mamy -1, także możemy zaszaleć z outfitem, żeby zrobić fajne zdjęcia. Pomyślałam, że pod spodem musi być coś basic i postawię chyba na czarne leginsy, taki kremowy golfik, bo futro jest ciemno-szare, więc żeby ładnie się wybijało. Teraz czas na futro. Ono jest z Moskito i powinnam tu mieć grubą kurtkę puchową, ale ono wydaje się, że jest cienkie i jest naprawdę tak ogrzewające. Jeśli chodzi o buty, to mam dwie opcje. Mam buty, które kupiłam specjalnie na ten wyjazd, jak połowę mojej walizki, przysięgam, ja miałam wszystkie rzeczy praktycznie z metkami. Albo drugą opcję wymyśliłam, że założę takie getry i do tego emu. Szczerze to są jakieś podróbki, ale kupiłam je właśnie specjalnie do Laponii w zeszłym roku. One kolorystycznie fajnie wyglądają ze sweterkiem, ale zobaczcie to, o matko. Jest mi mega szkoda, bo właśnie specjalnie do tego outfitu kupiłam sobie taką pluszową czapkę. Ona wygląda beznadziejnie. Ona nie ma tego odwinięcia, tylko jest jak taki hełm. Autentycznie. Nowy skin Jeleniewskiej.